Powiem wam, że momentami jestem zawiedziony bardzo. Widząc na przykład takie wysypiska śmieci. Hm. To nie pierwszy raz na tym szlaku już. Tak, no i tak idziemy sobie cały czas. W zasadzie to ja nawet nie wiem, gdzie teraz idę. Była tam droga, jeden taki szlak, właśnie teraz idę szlakiem zielonym, na którym widniał wizerunek, wizerunek konia. I tam właśnie był taki jeden zakręt, taka jakby droga powrotna, ale ja dalej zapuszczam się dalej. <laughs> Z tym, że no, z tego co widzę, tam się chyba już będzie kończyć szlak. I tam już jest takie wyjście już na jakąś wiochę. Podobnie było wcześniej, dlatego zawróciłem. A, no i zobaczymy, co tam jest, ewentualnie wrócimy i będziemy powoli wracać chyba, bo tu się już kończy puszcza. No, może po drodze coś nam się jeszcze przytrafi ciekawego. Oprócz komarów i wysypisk śmieci. Nie no, w sumie nie jest tak źle, ale... Ale chyba trochę liczyłem na to, że natknę się na jakiś, jakieś zwierzę. Hm. Nie jest bardzo fajnie, bardzo spokojnie. Bardzo przyjemnie. O, i tam dalej właśnie, w tamtą stronę jest... W tamtą stronę właśnie pociągi jeżdżą. Tam właśnie, gdzie jak przechodziliśmy przez ten wiadukt. <laughs> Wiadukt. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam dalej się dzieje.